Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Piątek. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ muszę Wam powiedzieć i oznajmić jednocześnie, że startujemy z nowym projektem. Tak jak wiecie, przebranżawiam się powoli, wychodzę z agro i z budowlanych maszyn i wchodzimy całkowicie w nowy chapter w moim życiu, czyli w Wayhouses kropka com. Jest to świetna platforma, która pozwoli Wam podróżować nieodpłatnie wszędzie. Moi drodzy, jest wiele takich platform, ale nie ma platformy polskiej, więc postanowiłem, że stworzymy polską platformę, pierwszą w kraju u nas, żebyśmy mogli my także korzystać z uroków właśnie wymiany mieszkań. Wsiadam do auta, widzimy się wkrótce. Więc moi drodzy, rozpoczynamy dzisiaj historię tak naprawdę produktu, czy tam platformy, startupu pod tytułem Wayhouses, do którego Was serdecznie zapraszam. Jest to platforma, którą budowaliśmy na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy. A to dlatego, że nie można się skupić jednocześnie na tworzeniu nowych rzeczy, nie zapominając o istniejących sprawach i rzeczach, które należy e, prowadzić. Patrzę na szybę, jakie mam brudne, to ta myjnia tak mi umyła samochód. Więc moi drodzy, zaraz do Was wracam, dojadę do firmy i opowiem Wam trochę więcej na temat tego, jak, e, czym jest ta tak naprawdę ta platforma Wayhouses. Moi drodzy, miałem Wam opowiedzieć teraz o Wayhouses, ale przypomniałem sobie, jak jadąc tutaj, że muszę zrobić, e, przypilnować w zasadzie e, serwis tej koparki, która tam stoi, bo ona przyjechała do nas z Gdańska, zaraz przyjeżdża ten nasz, nasz kolega serwisant. W związku z powyższym e, przełożę Wam omówienie Wayhouses do popołudnia, kiedy zakończę te prace, które muszę zrobić teraz. Cześć moi drodzy, mamy kolejne dni tak naprawdę, dzisiaj jest poniedziałek, miałem to nagrywać dla Was w piątek, chyba czy w czwartek naprawdę, ale po prostu byłem tak zaabsorbowany pracą, że no, że zapomniałem. Więc moi drodzy, wracam do Wayhouses kropka com. Jest to platforma zrobiona przede wszystkim z pasją. Dlaczego? Dlatego, że sam jestem zwolennikiem i takim e, orędownikiem e, podróżowania tak naprawdę w Polsce. I pomyślałem sobie, że może są ludzie tak jak ja, którzy naprawdę nie chcą wydawać dużo pieniędzy na wycieczki zagraniczne nawet, albo na wycieczki nawet w Polsce, ale są, które są bardzo drogie, bo nawet sami wiecie doskonale, że wycieczki w Polsce nad polskie morze są znacznie droższe na przykład niż do Turcji, czy tam powiedzmy do Indonezji, czy tam gdziekolwiek jeszcze, nawet nie wiem, do Grecji, prawda? Więc wymyśliłem sobie jakiś czas temu i razem z Bartkiem stworzyliśmy platformę Wayhouses. Ona nie jest jeszcze idealna, ale idealne, wiecie co? W życiu mogą być inne rzeczy. Ta platforma jeszcze nie jest idealna, jest budowana i rozwijana cały czas. Na razie ją skonfigurowaliśmy tak naprawdę e, z taką aplikacją, która pozwala nam wybrać środek lokomocji, czyli czy pociąg, e, samolot, samochód, autobus i tak dalej. Więc każdy z Was, jak sobie wpisze miejsca docelowe albo skąd chce jechać, to będzie mógł za pośrednictwem tej platformy właśnie sobie wybrać czas podróży i środek lokomocji.
Następną rzeczą, którą dokonaliśmy, moi drodzy, bo nie wiem, czy wam mówiłem Wam wcześniej, ale podpisaliśmy umowę o współpracy z największym ubezpieczycielem kraju, czyli z firmą P Z U S A. Zdając wszystkie egzaminy w K N F-ie, potem w P Z U i rozmawiając na temat możliwej współpracy, zostaliśmy takim agentem, dzięki któremu właśnie my możemy dla, dla Was, dla Państwa ubezpieczać te wymiany. Dlaczego? Ponieważ jakiś czas temu, kiedy ja wymieniałem się na dom w Ustroniu, zepsułem, tak jak Wam mówiłem chyba wcześniej, rower. I dla mnie to było dosyć, znaczy dosyć, no nie dosyć, było bardzo kłopotliwe, bo zmarnowałem pół dnia, żeby znaleźć na, na internecie najpierw ten, tego serwisanta, potem go pojechać do niego. Okazało się, że on ma od dziesiątej otwarte, nie od ósmej rano, więc musiałem wrócić. Ten rower potem z powrotem e, zawieźć, czy chyba nawet pojechałem tym rowerem, potem Marta mnie odebrała, już dokładnie, chyba tak, tak było chyba. Więc zmarnowałem pół dnia, zapłaciłem chyba trzydzieści pięć złotych za naprawę scentrowanego koła z tyłu i pomyślałem sobie, dlaczego? Skoro za ubezpieczenie takie miesięczne, powiedzmy, czyli, czyli na okres pobytu, nawet tygodniowego, czy tam miesięcznego, zapłacimy powiedzmy dwadzieścia czy tam trzydzieści złotych, czy to nie byłoby lepsze rozwiązanie dla nas wszystkich? Czyli płacimy trzydzieści złotych za to, że jakbyśmy komuś coś zrobili, prawda? W, u niego w domu, nie wiem, stłukli żyrandol, nie wiem. Ja zerwałem jeszcze, w sumie nie ja, dzieci zerwały nieumyślnie zasłonę, bo wchodząc po drabinie, która była obok zasłony, pociągnęła Alicja za zasłonę, więc ja musiałem te kołki wyjąć, wiecie, naprawić to wszystko, że jestem ze sfery budowlanej, więc szybko to naprawiłem, ale z tym rowerem miałem o tyle problem, że nie miałem specjalnych kluczy do tego, żeby to scentrować, naprawić tak naprawdę. Więc pomyślałem sobie, moi drodzy, że te ubezpieczenie będzie fajnym rozwiązaniem dla wszystkich. I teraz, jak są inne takie platformy, ale nie polskie, które pobierają abonamenty roczne chyba i tam się właśnie płaci jakieś tam pieniądze w dolarach czy w euro, nasza platforma będzie bezpłatna, darmowa, za free. Dlaczego? Bo my chcemy popularyzować tak naprawdę tą formę rekreacji wypoczynku. Chcielibyśmy, aby ona była bardziej w Polsce taka, wiecie, widoczna, taka znana i taka propagowana w, ten, w tym sensie, żebyśmy my ludzie, którzy na przykład nie mają siedem tysięcy, żeby tak włożyć, albo dla tych ludzi, którzy nie chcą sobie planować wycieczki za trzy miesiące, wpiszą sobie po prostu w ciągu, ja tak, ja tak zrobiłem ostatnio, wpisałem sobie, że gdzie chciałbym jechać i dostałem kilka ofert tak naprawdę. I zobaczyłem, że to fajnie działa, tylko że ja to robiłem na grupach facebookowych, tam gdzie nie ma regulaminu, zasad przejrzystych i tak dalej. W naszej platformie, co zostało dokonane przez e, odpowiednią osobę, zostały wykonane właśnie regulaminy, odpowiednie załączniki i powiedzmy umowa cała wiążąca użytkownika z tą platformą, że trzeba przestrzegać określonych zasad. Nie wszystko było Napisane z myślą o tym, że, że to ma być darmowe, bo wcześniej myśleliśmy trochę inaczej. Żeby się zabezpieczyć z każdej strony, żeby i tego, tą osobę, która wymienia się na te domy, i żeby zabezpieczyć dobrze, i też tą drugą stronę, i też platformę tak naprawdę. Więc musimy na pewno wykreślić, bo jedna z osób to zauważyła, że jakieś będą konta premium. Nie wiem, może moi drodzy za dwa lata, za pięć lat, może, może to będzie płatne, nie wiem tego, bo na razie finansujemy to ze swojej kieszeni. Ja sam wydałem już e, no mniej na to tylko, żeby ją stworzyć. Więc ja nie oczekuję w tym sensie, że będę na tym zarabiał. Ja to stworzyłem z pasji, moi drodzy, z pasji do tego, że chciałbym, aby ludzie też mieli na, taką świadomość i możliwości. W związku z tym serdecznie Was zapraszam do tej platformy i jeśli macie jakieś obiekcje, jakieś pytania, jakieś uwagi, jakieś pomysły tak naprawdę, to dajcie znać w komentarzu. Przepraszam, że nagrywam to w ogóle w samochodzie, ale jestem naprawdę ostatnio bardzo zabiegany, bo musimy kończyć jeszcze inny projekt, taki typowo biznesowy, o którym Wam powiem w następnym odcinku. To już będzie sztos, to już, to już nie będzie pasja i zamiłowanie, wiecie, i tak dalej. To już będzie typowy biznes, na którym się znam, który chciałem wdrożyć w kraju i który będzie korzystny dla kilku grup docelowych, nie? Ale o tym wszystkim powiem Wam już wkrótce. Mam nadzieję...
Moi drodzy, trochę wyblakły, bo już chyba od pogody, ale właśnie ta firma wspiera nas, jeśli chodzi o, o self-storage. Nie tylko self-storage, ale także warehouses.
A mówię Wam to dlatego, słuchajcie, że tak jak Wam powiedziałem wcześniej, my się, czy my, ja, ja się powoli też, ale razem z Bartkiem i z Martą przebranżawiamy. W takim sensie, że odchodzimy już tak naprawdę od grup, słuchajcie, budowlano-rolniczych. Czas na zmiany. Więc z uśmiechem na twarzy mówię Wam i oznajmiam, że będziemy się zmieniać. Wkrótce pokażę Wam nowy projekt, który będzie się nazywał Storage Book. Po to właśnie, aby robić coś nowego, coś kreatywnego, coś ciekawszego i coś, z czego znowu będę się cieszył w przyszłości.
Pokazuję Wam teraz, moi drodzy, pokazuję Wam teraz auto M G.
Cześć.
I muszę Wam powiedzieć tak szczerze, że kilka lat temu, kiedy jeszcze te M G nie było tak popularne, kiedy w ogóle nie było go jeszcze w Polsce, zacząłem rozmawiać z, z głównym dyrektorem, e, na Europę. I okazało się, że oni, moi drodzy, nie mieli jeszcze nikogo w Polsce, ale widząc, e, moją firmę, po prostu, e, odstąpili od jakiejkolwiek, e, rozmowy na dalszym procesie, że tak powiem, e, współpracy. Więc dałem sobie spokój. Więc dałem sobie spokój, moi drodzy, ale to tylko to pokazuje, że czasami mamy dobre przypuszczenia, przewidywania, czyli czasami mamy taki szósty zmysł albo intuicję, jak zwał, tak zwał. Chodzi generalnie o to, że, że tak jest. Dzisiaj też miałem przyjemność rozmawiać z Marcinem, który też mnie gdzieś tam widział na YouTubie, który ma jakieś tam fajne nieruchomości i też rozmawiał na temat Self Storage, więc mam się z nim spotkać, żeby z nim porozmawiać na temat tego, czy jest jakaś opcja współpracy. Ja zawsze jestem otwarty na współpracę, o, o ile ta współpraca będzie się opierała na obopólnych korzyściach, na, na, na takim stanowisku, gdzie jedna i druga strona jest zadowolona z negocjacji czy tam z rozmów i na poczet tego dopiero podejmuje się współpracy na przyszłe lata. Do tej pory moje współprace odbywały się na takiej zasadzie, że widziałem, że jest ktoś w porządku, więc zacząłem z nim współpracować na bazie swoich doświadczeń. Wiem teraz doskonale, że powinno być jasne, jasno opisane wszystko w umowie, spółki, co kto za co odpowiada, co kto wnosi, na jakich zasadach potem będzie możliwość potem odstąpienia od współpracy, czyli od sprzedaży udziałów albo po prostu przejęcia udziałów drugiej osoby. To wszystko jest mega istotne z punktu widzenia takiej etyki zawodowej, czy tam biznesowej tak naprawdę. A ja teraz, moi drodzy, przerwę ten komunikat i muszę wam powiedzieć, że znajduję się, zobaczcie, obok, muszę tak kamerę obrócić, obok basenu, gdzie budują te baseny. A ja chciałbym iść pokazać wam właśnie altanę, bo ostatnio robiliśmy, zaraz wam tutaj wrzucę, jak robiliśmy <laughs> ten dach całkowicie. Wiecie, to są takie tematy, które człowiek realizuje po prostu w wolnym czasie, w jakimś celu, w jak, wiesz, wiecie, one czemuś mają służyć. Czyli te wszystkie projekty, które robimy, to robimy po coś. Czasami u mnie jest tak, że ja wiem, że mam coś zrobić, ale do końca nie wiem, jaki będzie ostateczny cel albo rozwiązanie tego projektu, który realizuję. Tak było z domkiem trzy na trzy, tak było z altaną leśną, tak, która ostatecznie zostanie przewieziona na Potęgowo i gdzie będzie przekazana komuś z mojej rodziny. I tak teraz pewnie będzie z tą altaną, kiedy ona jest wyremontowana, będzie wyremontowana. Przyszło mi też przez myśl, żeby komuś ją sprezentować. Więc jak znajdę odpowiednią, właściwą osobę, której mógłbym przekazać tą altanę, jeśli nie będę z niej korzystał, to ją wtedy komuś przekażę, po prostu aby spełnić jego, jego marzenie, moi drodzy. Taki miałem pomysł ostatnio. Moi drodzy, jak patrzę na tych młodych chłopaków, którzy sobie pykają w piłkę, to przypominam sobie od razu, jak ja niegdyś grałem właśnie w Olimpii, czy tam w Polonii Elbląg, a później jeszcze w Pomorcu, jak się jeździło na obozy e, zimowe, czy tam letnie, jak się walczyło o pierwszy skład, to też powoduje, że człowiek jest taki zawzięty później, wiecie? A my idziemy, moi drodzy, tam za trybunę, bo tam jest właśnie ta altana. Właśnie, moi drodzy, zobaczcie, jesteśmy tam, są te baseny. Tu jak widać jest ta nasza altana. Zobaczcie, dach już zrobiłem. Ten stary, który znajduje się tak naprawdę pod tym.
Zostanie usunięty później. Szanowni Państwo, jesteśmy na altance. Jak jestem trochę czarny, to z tego tytułu, że zrywamy dach. Pełno smoły, jakiejś papy i tak dalej. Szybko nam poszło, muszę Wam powiedzieć, bo w ten sposób poszło nam w ten sposób, że tak to wygląda, to wszystko jest zerwania. Tam mamy materiał na nowy dach, tam są płyty O S B, membrana, więc tak to wszystko wygląda. Tu mamy legary na podłogę jeszcze, także tam budują basen zewnętrzny, a tam jest wewnętrzny dolinka. A tu będzie kiedyś mój basen jeszcze tutaj. Widać po twarzy, że brudnie od tego wszystkiego. Więc mamy tak. Stara papa, membrana, stare deski tam. Dachu nie ma. Także księżyc widać. Tu jest wszędzie bałagan. Będzie murłata naokoło. Belki te pójdą wek. I sufit będzie wyższy, jakieś trzydzieści centymetrów. Tu rozwalamy tą ścianę całkowicie. Będzie tylko tam ta łazienka tam. To będzie przestrzeń otwarta. Tu będą drzwi. Okna tego nie będzie. Prawdopodobnie będzie jedno tylko okno z tych dwóch. Także legary na tą podłogę tutaj. I tyle. No my mamy tak położone belki, zobaczcie, wszystkie wzmocnione tymi blachami. Mamy takie sinki w ogóle płyt, zobaczcie. I musimy to wszystko zagospodarować w ten sposób, aby to połączyć. Potem na to idzie membrana i potem idą jeszcze łaty. Więc tak jak widać na załączonym obrazku, tak to mniej więcej wygląda dzisiaj. Ale czasami realizujemy takie rzeczy, które po prostu intuicyjnie, intuicyjnie wiemy, że trzeba zrobić i w gruncie rzeczy nie wiemy, jaki będzie finał tej historii. Po prostu wiemy, że mamy to zrobić. Tak było wielokrotnie w moim życiu, kiedy ja coś budowałem, coś kupiłem, coś stworzyłem. Na przykład domek trzy na trzy później, który został sprzedany z działką na, na Mazurach, altanę małą, którą postawiłem w Borach teraz Tucholskich, a która będzie stała na Kaszubach, ponieważ będzie przekazana rodzinie mojej żony w jednej osobie. No i tak też było z innymi rzeczami, które człowiek zawsze robił. Nie zawsze to, co planujemy sobie na samym początku, ma odzwierciedlenie w przyszłości. Czasami jest tak, że ta historia, którą tworzymy, tą, te rzeczy, które realizujemy, one zapętlają się czasami, pivotują tak, tak, tak naprawdę, jak wiecie, i w ten, w ten sposób właśnie osiągamy całkiem inny cel. To nie znaczy, że ten cel jest niewłaściwy, albo jest kiepski, albo nieodpowiedni, po prostu jest inny. Niekiedy, niekiedy często, przepraszam, jest lepszy niż ten pierwotny, który zakładaliśmy. Więc ja właśnie teraz lecę. Dzisiaj w ogóle taki dzień ciężki, bo żona w górach, ja sam z dziećmi, praca, rehabilitacja, szkoła, teraz angielski, w międzyczasie zakupy.
Więc ojcowie pewnie, którzy to oglądają, to wiedzą doskonale, że to nie jest e, takie proste. Właśnie zobaczcie, te ci chłopacy, którzy tam trenują. Ja pamiętam, jak byłem właśnie młodszy. Zawsze ta rywalizacja taka była fajna między tymi zawodnikami. Ja byłem na początku obrońcą, potem byłem pomocnikiem, a czasami też grałem też w napadzie. Nie byłem jakimś wszechstronnie uzdolnionym e, piłkarzem, ale swoją historię w jakiś sposób zaznaczyłem, bo grałem, moi drodzy, w, w jakiejś tam reprezentacji makroregionu, więc myślę, że w jakimś stopniu sportowo też się zrealizowałem. Nie zawsze te nasze pomysły, ja tak przynajmniej miałem, nie zawsze te moje pomysły były właściwe, czyli dobrze przeanalizowane pod kątem biznesowym, finansowym. Wiele razy tworząc różne, na przykład bar czy tam ogrodnictwo, firmy mi upada, czy upadały, nie zarabiałem na tym tyle, ile chciałem. Więc czasami jak ktoś do mnie dzwoni albo jak się ze mną kontaktuje, to jest tak, że ja nie zawsze poklepię po ramieniu, powiem rób to, jest zajebiście, odważ się i tak dalej. Czasami dla dobra tej osoby i w ogóle dla dobra no, sytuacji, która będzie miała miejsce u niej w przyszłości, mówię, w moim przekonaniu, to jest tylko moje zdanie, myślę, że ta lokalizacja nie jest do końca właściwa. Można pomyśleć na temat innego rozwiązania, na temat innego rozwiązania, na przykład, nie wiem, jeśli to jest fajny teren blisko miasta, można zabudować do rodzina, może jakieś farmy fotowoltaiczne albo, wiecie, te wiatraki. Można e, komuś coś wydzierżawić, można coś potem to przekształcić, można to tak jak, no, jest wiele różnych opcji, zbudować halę nawet, bo też miałem znajomych, którzy szukają hale, miejsc na hale takie duże, wiecie, przy głównych szlakach komunikacyjnych, przy autostradach i tak dalej. Więc tego jest naprawdę dużo, moi drodzy, więc myślę sobie, że nie zawsze ten nasz plan, który sobie realizujemy, jest właściwy, ale myślę, że zawsze warto go zrealizować, nawet jeśli większość uważa, że nie. Dlatego, że my nawet poprzez to wszystko, poprzez pryzmat tych błędów, może nie błędów, poprzez, tego, poprzez pryzmat tego doświadczenia, że coś nam nie wyjdzie, nabędziemy naprawdę takich fajnych, ciekawych e, doświadczeń, takiej wiedzy praktycznej, która nam się przyda w przyszłości. To jest moje takie, wiecie, know-how, które na przestrzeni prowadzenia różnych rzeczy w swoim życiu e, nabyłem i dlatego chciałbym się tym z wami podzielić, bo myślę, że to jest właściwe i dla niektórych to może być potrzebne albo nawet konieczne. Tyle jeśli chodzi o Wayhouses. Wiecie, wymiana. Wyobraźcie sobie jeszcze tak na zakończenie. Mamy jakiś domek albo swój dom. Jeśli to ogląda Dorota z Ustronia, Dorota, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, bo widzę, że jesteś aktywna na wymianach i w ogóle już tak przetestowałaś te wymiany, że one, no, że one się mocno przyjęły. Ja do, do tej pory miałem trzy wymiany, kole-, czekają mnie kolejne tak naprawdę i wiem o tym doskonale, że to będzie ciekawy sposób. I zobaczcie, jak my będziemy mogli sobie wybrać miejsce, nawet ludzi, z którymi będziemy się wymieniać, to jest to naprawdę mm, no, no ciekawe, bo zobaczcie, raz, że poznajemy miejsce, kulturę danego miejsca, lokalizację i tak dalej, to jeszcze poznajemy ludzi, z którymi się wymieniamy. Czasami to jest tak, że, że ci ludzie e, po prostu się zaprzyjaźniają.
Więc moi drodzy, jest to w moim mniemaniu ciekawy pomysł. Jeśli ktoś z Was chciałby się zarejestrować i pomógł, i pomóc mi budować Wayhouses kropka com, to Was serdecznie do tego zapraszam. Trzymajcie się, dobrego dnia i do zobaczenia. Cześć!